18岁生日太精妙，
And everywhere I go, these girls in my ear.
18岁生日太精妙。
And every
Swaj. Siemanko, z tej strony Karola, o Boże. A ze mną jest...
Rob i najgorsze przywitanie ever.
Tak, pan... No serio, to było takie siemanko, witam was w mojej kuchni. Albo siemanko, z tej strony Blow.
Magda Gess. O, to najgorsze przywitanie.
Chociaż nie, Blow to inaczej robi. Tak, to jest najgorsze przywitanie ever. What the fuck?
Nie, on robi to tak.
Co się stało?
Siemano, ja jestem Blow.
Co się stało?
Jesteś świnią.
Ale serio to jest tutaj, w tym miejscu?
A co, ty jesteś hunterem?
Nie, jestem w tym lobby.
Lobby, tam siedzisz cały czas.
No, a jak się stąd wyjść?
To jesteś hunterem.
Nie. Jak? A, wiem już. Bo tutaj jest pewnie jakieś odliczanie, tak?
Tak.
O, ale jak to się gra?
Gonić ruszające się zwierzęta.
Ta, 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 ta. Tutaj uciekają krówki i widzę tu krówkę i pewnie jest to Rob. I Robku zabijecie.
Nie chowajmy się.
Nie! Nie! Nie, ja cię zabiję! Chodź tutaj. O, i teraz jest... No, what the fuck?
Jak ty trzymasz laptop? Boże, czemu to nie... Poszukiwanie Karoli, dobra.
O, trzy, trzy, what the fuck? Dlaczego ja tych nie mogę bić? A one się ruszają.
No bo to są ruszające się świnie. One bardzo się lubią ruszać. Zwłaszcza we dwójkę.
No.
No bo tak jest.
Serio tę się ruszały. A, czekaj, tu jest...
Jestem kurczakiem.
Tak, jesteś kurczakiem? No cześć, Robciu.
O nie, goni mnie ktoś i to nie jest Karola niestety.
A, ale ja gonię kurczaka. Kurczaczku, kurczaczku.
A to chyba mnie pomyliłaś adresy.
Nie. Kurczaczku, ja cię... Chodź, kurczaczku, rosół, rosół. Ja widzę rosół. Rosół, rosół, chodź tu do mnie.
Nie chcę być rosołem.
Ale to jest rosół, a tu jest schabowy.
Zostanę schabowym. Wolę być schabowym niż rosołem.
Jej, zabiłam schabowego.
No bo słuchaj, jak jesteś kurczakiem, jak cię jedzą na rosół, no to oczywiście lądujesz w jelitach, czyli w... Mianowicie cię sikają, wolę być wysrany. Co ja w ogóle gadam?
Ale właśnie się zastanawiam.
Jaki pościg!
Co?
Pościg samochodowy za kurczakiem. Szybciej, kurczak, szybciej.
Siema stary!
No dobra.
Widzę, że mnie we mnie celujesz wzrokiem, ale ja się nie dam tak łatwo. Będę uciekał do końca minigamesy.
O, a tu jest jakiś... No cześć, kotecku, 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 kotecku.
Szybciej, kurde! Ja jestem koło graczy, otaczają mnie, a ja biegnę koło nich jak kurczak.
O, jednak nie. Dobra, już zabijam dwóch.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Dwóch zabiłam. O, cześć! To jesteś ty, tak?
No nie! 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 Nie, goddammit, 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 fuck, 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 fuck.
Ja cię zjem. Rosół, chodź tu do mnie.
Nie.
Zjem, zjem, rosół.
Nie będę twoim rosołem.
Będziesz moim rosołem. Nie, fuck you.
Nie, nie, sprint mi się wyłączył, fuck!
A. Nie.
Fuck! Walczę! Zostawcie mnie! Jestem biednym...
Zabił cię już ktoś, czy nie?
Nie, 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 jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze nie jestem ugotowany.
Ile masz serc?
Nie bawimy się w ugotowanych, to jest Minecraft, a nie ugotowani. <laughs> Zostaw mnie!
<laughs> Ja cię nie zostawię.
Nie, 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 nie.
Boże, zgubiłam cię. A, tu jesteś.
Aaa! Dawaj, dawaj!
Nie.
Nie!
Fuck you. A już tak bardzo chciałam cię zajumać.
Dzielnie walczyłem, uciekałem.
Kurde. A wiesz, jakim byś był smacznym rosołkiem? Serio, naprawdę.
Co mnie uderzyło? A, uciekający kot. Ej, Karola, ubezpieczaj. Ucieka nam kot.
A? Okej, gdzie ktoś tam coś, no ten tegoś oś. Ja chcę następnego rosoła. Wiesz, że tylko rosoły go, nie? O, albo koty.
Je, jest.
Jest!
Jak gonisz psa, to hot doga gonisz. <laughs>
A jak jest... Poczekaj, hot cat. Ho, ho, hot cat. Dobre.
Ostatnio wymyśliłem hot burgera.
Hot burger, okej.
Znaczy, wiesz, hot dogowy burger.
Ej, no, dlaczego? Ej, no nie ma rosołu, nie ma schabowego, nie ma hot doga, nie ma...
Właśnie rosół ucieka.
Gdzie rosół? O, rosół! Żywy rosół!
Dobrze, walnęła rosół. Dobrze walisz rosół.
<laughs> Tak, walę rosół.
Gej.
Rosół, chodź. O, w ogóle taka śmieszna historia.
Rosół! Jest!
Serio z Ksumi. Taka śmieszna historia, bo ja kiedyś goniłam rosół na obiad, nie?
Patrz, patrz, schabowy ucieka.
I to było na wsi u mojej babci. Kiedy goniłam ten rosół na obiad, to taka przykra sytuacja, bo było, to coś wyglądało jak błoto, a to był gnój. I kura po tym przebiegła.
Od razu zaznaczam, że miałam wtedy 5 lat. I po prostu ja myśląc, że to było, nie wiem, błoto czy coś, czy po prostu, nie wiem, taka czarna ziemia, kura potem przebiegła, to ja to biegam, po prostu waliłam się po szyję, a wiesz, jakie to było głębokie? Krzyczałam przez 5 minut prawie pomocy ratunku, trzymałam się za źdźbło trawy dosłownie. No tak, a oni wszędzie szukali mnie, latali, gdzie to ja jestem.
Wina chłop.
Masakra. No, biedna Karolcia. Okej, chodźmy na następną arenkę.
Jaka Karolcia?
Chodźmy na Farm Hunt. Farm Hunt!
A wiesz jaką ja miałem ciekawą przygodę z krową?
No.
Znaczy, któregoś dnia idę do mojej babci, co nie? No i patrzę, tam jest krowa. Oczywiście ja chciałem, jestem dzielny, chciałem do niej podejść. A ona mnie byk za rogi i mnie przerzuciła na ziemię.
A? <laughs> To nieźle.
I już, koniec historii. A to było naprawdę się zdarzyło.
Okej, ja jestem czym? Jestem... Ej, a, ja jestem... Czym jesteś?
Jestem owcą, teraz krową.
Jestem owieczką.
Od początku odcinka to było twoje marzenie.
No, ale żebyś wiedział. Tak, Krystek, ukradłam ci twoje marzenie, jestem owieczką. Z takim pluszem, takim, wiesz, dosłownie wręcz do czochrania. Czochrałbyś mnie, wiesz?
Czochraj bobra.
No, a żebyś wiedział. A czochraj mnie.
Kiedyś mu... Czochru, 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 czochru. Bez komentarza.
Da, ja tak pomyślałam, że może ja się gdzieś schowam.
No dobry pomysł. Albo bądź rosołem i daj się upiec.
Nie mogę być rosołem.
<laughs> Tylko nie wdepnij w żadną ziemię.
<laughs> No dzięki.
<laughs> Ała!
Tak. A ja bym się utopiła i widzisz? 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 Czekaj. Oni tam są.
Jakiś snajper kampi na mnie.
Kurde. Cia, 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 ra, cia, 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 ra, cia, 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 ra, cia, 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 ra, tidydum, tidydum. Cia, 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 ra, cia, cia. Koniku, schowaj mnie. Cia, ra.
I wpadła Karola w gówno.
<laughs> No dzięki.
<laughs>
<laughs> Wiesz co, ja teraz stoję za koniem i mam takie piękne widoki, no wiesz.
A zwłaszcza jak ci się <laughs> przedstawi, da ci prezent.
Dobra. Cia, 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 ra, cia, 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 ra, cia, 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 cia.
Kurczak babcia, bana.
O shit, on tu jest!
I schodzi na ciebie.
Nie, ja nie chcę być! Nie rób sobie skarpetek, proszę cię!
A! Nie, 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 nie.
Naprawdę, ja nie chcę być dywanikiem.
Minecraft! Dam ci giftko. Nie, nie dam. Dobra, umarłem, polujemy.
Dobra, ja... <laughs> Umarłeś, powiadasz?
A ty, Karola, żyjesz?
Tak, żyję.
To powiedz, za którym koniem się schowałaś.
Nie, nie powiem.
<laughs>
Ale ja już nie jestem za koniem, ja sobie pobiegłam na zewnątrz.
Ta dziwna owca się kręci. Gdzie jest Karola? O, Karola się chyba rozłączyła.
Abra, Abra, jestem twoją fanką, daj mi swój autograf.
Autograf, autograf, autograf! A nie, teraz to ten kundel.
Daj mi pomacać swoje futerko. Nie, tego nie było. <laughs> Nie, nie, ja wcale nie czochram żadnych futerek ani nic.
<laughs> Karola bardzo lubi z dołu.
Animal, animal, ja chcę być animal. Jestem animalem.
O!
O Boże, moje marzenie się spełniło po raz drugi.
No to czas zapolować na Karolę.
Jestem kurczakiem. Hej. Mamo, boję się.
Tylko nie pani żadnego.
<laughs> Mamo, boję się.
No sorry, dobra, jestem wredny, sorry, naprawdę.
Tak, jesteś wredny i dlatego nie będziesz mógł mnie czochrać.
O, ja jestem z Abrą w drużynie.
Czesz mnie po brzuszku. <laughs>
Wolę po klatce. <laughs> A.
Myślałam, że powiesz wolę po kręgosłupie.
<laughs>
Jezus. Co my robimy ze swoim życiem, mamo?
Chciałabyś. O, schabowy ucieka.
Boże.
Dobra, szukamy graczy. Różowca terrorystka, to jest trochę podejrzane.
Naprawdę? Powiadasz?
No. Powiadam się panu wszechmogącemu i wam, bracie.
Oh shit!
<laughs>
Oh. <laughs>
Karola Dedo?
Dobra, nic nie było. Nie, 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 nie. Ja wcale nic nie mówię. Nie, nie, jestem spokojnym człowiekiem. Nie mam konfliktów. Nie wiem, co tutaj <laughs> wymyśleć.
Prawda.
Dobra. Schabowy, chroń mnie. Shape down, right click. Restrict down. Fire. Firework. This is a firework. Nie wiem, co było dalej. <laughs> Oh my goodness. Oh my... Oh my goodness. Okej, jest 7 animacji.
6 Hunterów.
Ej, a czy mogą zabić Huntera?
Czy Animals.
Tak go, wiesz, zadeptać na śmierć?
No.
<gasps>
Ja jestem ledwo żywy już.
O Boże.
Ktoś się tutaj schował. Boże, ktoś mnie zwiał. Szczęśliwy piesek sobie ucieka, będzie hot dog.
Boże.
Czas na hot doga!
<laughs> No Boże, ale go ładnie zdjęłam.
To ty, Karlo, jesteś tym psem, co nie?
Co?
To ty jesteś tym psem?
No.
Nie, to nie jesteś tym psem.
Widzisz.
Odkryłem sekretnie nową, drugą krowę. Będą dwa schabowe.
Jej!
Zara nie. Kotlety będą.
Kotleciki! Miau, miau.
Prosto z Afryki.
O, żebyś wiedział.
Jak oni, jak Afryce nie mają kotletów.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Ja bronię tutaj fortecy. Nikt mi tutaj chyba nie wbije. Chyba.
A kim jesteś?
Ja? No wiesz, obowiązuje mnie tajemnica adwokacka, nie powiem nic.
Ale jestem zwierzęciem.
<clears throat> Nie, poczekaj. Do 18 roku życia odpowiadają za mnie rodzice.
Czyli, że... Nie, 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 nie.
Mamo!
Dobra,
Ja pierdzielę!
Zara.
Czy wy to widzieliście? Nie, dobra, nie będę go strzelać.
To chyba Karola gdzieś tu siedzi koło.
Chyba go tu nie było. Chyba. Okej, o jeszcze minuta, ja to wygram. O Boże. Widzicie? Jestem takim dobrym... Nie, jak to się nazywało? Chowający to jest?
Animals. Zaraz zrobię z drugiego hot doga.
Karola. Ze schabowe.
Zabiorę cię, o Jezu! <laughs> Zabiłam go.
Gdzie jest Karola?
O Jezu.
Gdzie jest Karola? Gdzie podziała się Karola?
O kurde, nie, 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 ja nie mogę, nie, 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 nie.
Teletubisie 2000.
Shit.
Jest!
Fucking.
Nie przeżyła.
Ale zabiłam gościa. Widziałam. Boże, ja to jestem jednak AK Sniper.
Aka snajper, a co jak baba. A, zapomniałem.
Co? Winning team.
Dobra, znów Animals.
Dlaczego? A znaczy nie, dobrze, dobrze, Animalsy. Bardzo dobrze, tylko czemu ja akurat musiałam... Jezus.
Dobra, słuchajcie, to może tak zakończymy odcinek.
Tak, bo mieliśmy małego faila, ponieważ internet mi się wyłączył.
I kurczak wszedł po zemstę.
Ale zabiłam typeczka, jej!
<laughs> A co się stało z tym kurczakiem, co...
Jakim kurczakiem?
<laughs> No co opowiadałeś tej historii?
Wiesz co, nie wiem, uciekł. To była kura. <laughs> Tak, no mówiłam, goniłam rosół na obiad.
Kurwa. A może ona wdepała w gówno, potem na kurczaka ugotowała.
W ogóle miałam jeszcze inne fajne historie, na przykład z kaczką, ale to będzie kiedy indziej.
Ale to będzie w następnych odcinkach.
Tak, może w ogóle
W następnych minigamesach.
możecie pisać, nasi drodzy widzowie, swoje jakieś ciekawe historie ze zwierzętami, czy są również porąbane tak <laughs> bardzo jak nasze.
Mnie krowa zwaliła.
No pięknie. No wiesz co, to wszystko wyjaśnia, dlaczego jesteś taki dziwny.
<laughs> Nie, nie tak!
Pdum. No dobra, to nie przedłużając, ja się z wami żegnam i siemano, cześć, Robciu.